W tym odcinku obejrzymy sobie reakcję youtuberów na Huge Goblina, który wypada z maszyny do jajek. Teraz jest nowa. Zaczynamy od Wojana.
Odcinek dwa i mam nadzieję, że dropniemy tego kozackiego pecika, więc już na samym wstępie, słuchajcie, otworzę to pierwsze jajco. I patrz na to, co tu się dzieje!
Zobaczymy, słuchajcie. Pierwsze jajko i będzie goblin, nie?
Co tu się dzieje, moi drodzy? Wow! Ale rośnie, ale rośnie, niech rośnie jeszcze bardziej.
Jak rośnie, rośnie fajnie. O, i proszę bardzo, jest.
Woohoo! Okej, Huge Goblin. Siemano, Huge Goblinie, jak się masz?
Fajnie, fajne ma te zęby, prawda?
Jak się czujesz?
Fajne ma te zęby ten Huge Goblin. Jeden żółty, drugi biały. No to jest złoty, prawda? No bo gobliny lubią drogocenne rzeczy.
Jak się czujesz? Otworzymy dzisiaj znacznie więcej takich jajec. I ten Huge Goblin już jest ich
No i mamy Puzonika oczywiście.
Myk! Mamy Cracked Egga i zobaczmy, co mi poleci.
Uwaga.
Pierwszy huge, uwaga!
Pierwszy huge też jak u Wojana.
Ło, proszę, coś dobrego!
Wojan też miał pierwszego goblina. Zobaczcie.
No i huge goblin. No i wywaliło!
<laughs> Jeszcze go wywaliło.
Nie! Otwierałem jajo!
<laughs> No nie.
Dobra, no to musimy zrobić znowu y, kolejne.
Ale dziwne. Coś, słuchajcie, mam nadzieję, że dostał.
Halo, gdzie jest mój goblin?
O, dobra, ma go.
Mam goblina, a gdzie jest moje drugie?
Ma go na szczęście. No i oczywiście mamy Zomga, który również zdobył. No wiecie, du- duzi zagraniczni youtuberzy to mają to, no bo ich stać na to. I też pierwsze jajko, nie, to było trzecie, widzę. I Goblin. W naszym zestawieniu nie może zabraknąć mayrushart, ponieważ no to jest największy grinder z, dobrze mówię, grinder czy grinder? Grind mówi się. Aż trzy huge gobliny dostał. On ma, słuchajcie, szereg kont fejkowych i fejkowych altów i on naprawdę dużo rzeczy otwiera. Naprawdę dużo ma. Mamy też Expelleza. Tylko nie wiem, czy muzyki mogę używać tej z Expelleza. Włączymy tutaj, słuchajcie, tę zwykłą. Zobaczymy, czy on, on otworzył chyba też pierwsze jajko i też goblin. To goblin jest chyba pięćdziesiąt procent na niego, okej. No i oczywiście mamy Gravy'ego.
Open one. We're just gonna go one, dude.
I, I też, słuchajcie, najczęściej wypada właśnie.
One, just one. One for good luck, right? Just one. Click it, everybody. It's getting giant, huge Titanic Goblin.
Zobaczcie, Wojanowi, Puzonikowi i, i Gravy'emu też goblin za pierwszym razem.
All right, that's the first one. We got a goblin, guys.
Oj, Gravy'ego zasłoniłem.
We got a goblin. All right, let's open three.
Wybaczcie mi to.
Three.
To by było na tyle, moi drodzy. Oczywiście zachęcam was bardzo do sprawdzenia oryginalnych filmów youtuberów, którzy wystąpili na tych reakcjach. Zawsze macie linki w przypiętym komentarzu i w opisie. Zapraszam serdecznie. No i dajcie pomysł na kolejne reakcje, jakie mam nagrać, jakich tu youtuberów brakuje. Napiszcie oczywiście, to ich dodam z wielką przyjemnością i ochotą. No i co? Zobaczcie sobie kolejne reakcje. Wyświetli wam się tu film. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.